Cześć wszystkim, Krzysiek Energy Sports. Tym krótkim filmem chciałbym Wam pomóc w doborze rozmiaru pianki do sportów wodnych. Dzisiejsze pianki wykonane są z bardzo elastycznego neoprenu, który po kontakcie z wodą dostaje dodatkowej rozciągliwości. Dlatego ważne jest, aby podczas przymiarki pianki w domu lub też w sklepie była dobrze dopasowana, powiedziałbym wręcz ciasna. W celu doboru rozmiaru należy posiłkować się tabelą. Producenci trafnie określają wymiary pod konkretny rozmiar. Dla osób, które już mają doświadczenie, dobrze jest wybrać rozmiar, w którym nasze gabaryty znajdują się w górnej granicy zakresu. Natomiast dla osób, które kupują piankę po raz pierwszy, mogą się skupić na dolnym zakresie rozmiarówki, tak aby pianka zakładała się łatwiej i aby poznać jej właściwości i zachowanie w wodzie. Producent dla rozmiaru MT podaje wzrost 180-185 cm oraz wagę 70-79 kg. Delikatnie przekraczam limit wagowy. Mam nadzieję, że się zmieszczę. Pianka po założeniu powinna leżeć ciasno, być dopasowana na całym ciele. Nie powinny wytwarzać się żadnego rodzaju fałdy oraz przestrzeń między naszym ciałem a neoprenem. Dobrze dopasowana pianka zapobiegnie wlewaniu się zimnej wody, przez co nasz komfort termiczny utrzyma się znacznie dłużej, co pozwoli nam cieszyć się ulubionym sportem. Pianka jest za mała, kiedy rękawy i nogawki nie sięgają nadgarstków oraz kostek. Nie pozwala nam się wyprostować oraz krępuje nam ruchy. Do zobaczenia na wodzie.